Przypominam, że teraz gasimy. Kolejnym naszym światłem jest Słowo Boże, które usłyszeliśmy. Ukochani przez przychodzącego Pana, siostry i bracia. Tak od dwóch dni słyszę, nie wskażę od kogo, takie małe mini zarzuty, że kazania głoszę dosyć szybko o poranku, bo rzeczywiście chce się streszczać, żeby wszyscy pozdążali do swoich szkół czy do pracy. Więc nawet jeżeli szybko mówię i ktoś nie nadąża, to można wieczorem obejrzeć na stronie internetowym, internetowej, jeszcze raz to odsłuchać, bo z nami uczestniczą ludzie również nie tylko fizycznie, bo część osób nie może być o tej godzinie na mszy świętej, więc prosili, by były kazania nagrywane, a później odtwarzane w internecie. Więc spróbuję dostosować się do ewentualnej prośby, żeby trochę zwolnić tempo, ale jednocześnie, żeby przekazać to, co serducho moje chciałoby przekazać, bo jest tyle treści, że mam obawy, iż przez piętnaście rorat, które są przewidziane w tym roku, i tak się nie wyrobimy. Ale dobrze, siostry i bracia, że tu jesteśmy. Najważniejsze jest nasze trwanie. Nawet jakby się komuś zdarzyło przysnąć na tej mszy świętej albo w ogóle nie zrozumiał nawet jednego zdania z homilii, to i tak trwanie jest najważniejsze. Na tym polega miłość. Miłość polega na tym, że jestem obecny przy tym, którego kocham, którą kocham. Więc cieszę się, że z miłości wyrwaliśmy się po raz kolejny spod poduchy, spod pierzyny czy kołdry i przyszliśmy tutaj. Chwała Panu Bogu. W tym roku też chcę przekazać chociaż skrótowo wiele myśli papieża Franciszka, które napisał w ostatniej adhortacji o nowej ewangelizacji. Myśmy przez rok, w ciągu roku wiary, wzrastali w osobistej wierze. Robiliśmy wszystko, żeby wierzyć jeszcze piękniej i mądrzej. I skończył się ten rok wiary i trzeba się zastanowić, jak teraz o tej wierze mówić innym. Ja myślę, siostry i bracia, że nie ma dla nas problemu, czy mówić o Panu Bogu. Jeżeli ktoś ma taki problem, czy mówić o Panu Jezusie, to ja zapraszam na jakieś spotkanie w cztery oczy, bo wtedy jest takiej osobie potrzebna ewangelizacja. My się zastanawiamy, jak o tym Panu Bogu mówić, a czasy są tak straszne, czasy są niełatwe, że mówienie o Chrystusie starymi sposobami czasami zwyczajnie nie wychodzi. I o tym też mówi papież Franciszek. Mówi, że czasami, nawet jako biskup, przyjeżdżał do jakiejś parafii, chciał dać jakiś nowy pomysł duszpasterski, a większość parafian mówiła, łe, to nie, to nie wypali, U nas, bo u nas zawsze było inaczej. I mówili wtedy jeszcze biskupowi Bergoglio, że u nas w parafii to było tak, tak i tak, więc to, co ksiądz biskup proponuje, na pewno nie wyjdzie, bo u nas przez lat czterdzieści osiem było tak, a nie inaczej. Mówi papież, no ludzie, no nie możecie być ciągle starymi bukłakami, które nic nowego i świeżego nie wnoszą do Kościoła, bo Pan Bóg jest zawsze młody, Pan Bóg zawsze odświeża, Pan Bóg ciągle pachnie nowością. Jeżeli spotykam chrześcijan, którzy marudzą i mówią, że zawsze tak było, więc nic nie można zmienić, to ja się pytam, gdzie wasza wiara? Gdzie wasza wiara? Zawsze tak było, że nikt nie zmartwychwstał. No jeszcze nikomu się to nie udało. A proszę, przyszedł Pan Jezus i po trzech dniach, bach, wychodzi z grobu i mówi, ja żyję, jestem zmartwychwstały. Więc zastanawiałem się cały czas, jak głosić Jezusa, nie czy głosić, bo zobaczcie, jak ktoś się fascynuje jakąś wiadomością czy osobą, to o niej mówi, tak zwyczajnie. Ja jeszcze nie widziałem zakochanych, którzy by siebie wzajemnie się wstydzili. No na przykład jakiś chłopak zakochuje się w dziewczynie i chce wyjść z nią na randkę i mówi, słuchaj, mam gorącą prośbę, kupiłem ci cudowną czapeczkę, kominiarkę, załóż ją, żeby ciebie nikt nie widział, no bo ja się wstydzę, to będzie żenujące, że ja z tobą pójdę przez ulicę i wszyscy będą widzieć, jak ty wyglądasz. No ja myślę, że taka dziewucha powinna powiedzieć chłopakowi tuf. Tak samo odwrotnie, jak się dziewczyna wstydzi chłopaka. Jeżeli są zakochani, to wręcz co się dzieje na Facebooku? Zmiana zdjęcia profilowego, zmiana tapety, prawda, żeby wszyscy zalajkowali, udostępnia, że jest na przykład w związku. Tak to się dzieje dzisiaj wśród młodych ludzi, albo jak komuś się podoba coś w internecie, to albo rzeczywiście zrobi lajka dla starszych, tych, którzy nie mają Facebooka, wyjaśniam, czyli człowiek wchodząc na jakieś zdjęcie klika, że to lubi i inni to też dostrzegają. Albo jeszcze bardziej udostępnia to. Jeżeli dla mnie Ewangelia jest czymś fascynującym, to ja codziennie powinienem ją lajkować swoim życiem. Ja powinienem być takim chodzącym lajkiem, jak to powiedział jeden z mądrych ludzi. Dzisiaj ludzie nie czytają Ewangelii, dlatego my powinniśmy być dla nich taką żywą Ewangelią, którą czytają na co dzień. Kropka. Nie ma innego wyjścia. Ja swoim życiem udostępniam Pana Boga. Jeżeli jest inaczej, to nie jestem żadnym chrześcijaninem. Ciągle się trzeba pytać, jak mam głosić Ewangelię. Na pewno nie ogniem i mieczem. Na pewno nie na siłę. Ale jak to robić? Własnym życiem. Ale jak mówić? Jak przemawiać? Jak tych ludzi pobudzać? Jestem pewien, siostry i Bracia, że my wszyscy mamy przynajmniej w swoim domu kogoś, kogo trzeba nawrócić. Tylko właśnie, jak to zrobić? No jak to mądrze uczynić? Na siłę pchać do kościoła? Zaprosić na jakąś mszę? Wspólnie czytać Biblię? No wielu załamuje ręce i mówi, no jak? Trzeba się modlić, żeby Pan Bóg nam podpowiedział, jak to zrobić. I teraz jeszcze na moment dotknę dzisiejszej Ewangelii, pierwszego czytania. Słuchajcie, wczoraj tak jadąc autem słuchałem Radia Watykańskiego i się przeraziłem, gdy podano nam informację o tym, ilu Syryjczyków chrześcijan zginęło. Ale dlaczego zginęli? Dlatego, że nie wyparli się Pana Jezusa. Fundamentalistyczne ośrodki islamskie tam, między innymi w tamtym kraju, podeszły do wielu chrześcijan i powiedzieli: słuchaj, przejdziecie na islam, nie zabijemy was. A oni powiedzieli: nie, my możemy umrzeć dla Chrystusa. Mnóstwo chrześcijan zamordowanych. Cudowne świadectwo. Nam Pan Jezus dzisiaj takiego losu nie przygotowywał. W naszym kraju mamy inaczej o nim świadczyć. Ale co Pan Bóg mówi dzisiaj w księdze Izajasza i co mówi w dzisiejszej Ewangelii? Ten, kto dla mnie będzie żył i dla mnie będzie umierał, będzie przeżywał swoistą ucztę. Izajasz mówi, ta uczta będzie opływała tłustym mięsem i wybornym winem. To jest taka przenośnia Starego Testamentu mówiąca o tym, że tam będzie cudownie, naprawdę cudownie. My w Adwencie czekamy nie tylko na Boże Narodzenie, ale również na zobaczenie Pana Jezusa twarzą w twarz, tam w Królestwie Niebieskim. I Pan nam mówi: wytrwasz na ziemi, będziesz mnie głosił, doświadczysz czegoś cudownego. Zobaczcie, że jak Pan Jezus dzisiaj zobaczył mnóstwo ludzi, którzy od trzech dni Go słuchali. Wy mnie słuchacie to siedem minut, dzisiaj lekko dłużej powiem. To Pan Jezus, patrząc na ich żołądki, się nad nimi zlitował. Kto z powodu Pana Jezusa na tym świecie traci, powtórzę jeszcze raz, kto z powodu Jezusa na tym świecie traci, Pan Jezus się nim naprawdę zaopiekuje. Jak nie na ziemi, to tam w Królestwie Bożym będzie taka impra, taka uczta, że och, naprawdę to Pan Jezus mówi. I dlatego dzisiaj bierzemy ze sobą cytat Franciszka. Ci, którzy pozwalają, żeby Jezus ich zbawił, zostają wyzwoleni od grzechu, od smutku, od wewnętrznej pustki, od izolacji. Z Jezusem Chrystusem zawsze się roi radość. Amen.